Jakie odmiany się na to składają? Wśród 10 najpopularniejszych odmian w kraju aż 6 to odmiany firmy Hodowla Roślin Smolice, z czego 3 San, Opoka i Nimba to pierwsza trójka.
Maksymalnie 30, azot maksymalnie 30%, to widzimy, ile przynosi nam to strat, kiedy ten odczyn gleby nie jest uregulowany. Wiadomo, kiedy zbilansujemy pH gleby, to wykorzystanie w azocie czy potasie sięga 70%, czyli naprawdę ten efekt jest przynajmniej 100%, jak nie więcej, lepszy.
Jako jedyna firma mamy kukurydzę i środki ochrony na kukurydzę, rzepaki i środki na rzepak. W przyszłości pewnie będą to zboża, mamy już jęczmień ozimy hybrydowy, którego nikt nie ma. My tak staramy się nie iść trendem z wszystkimi, tylko tworzyć własne trendy, tworzyć coś, co się przyda, tak? A nie powielać sprawdzone rozwiązania.
Całkowicie nowa formulacja, do której należy niewątpliwie przyszłość zaprawiania z uwagi na jej właściwości. Zapewnia ona przede wszystkim bardzo dokładne pokrycie ziarniaków, tak, dzięki specyficznej budowie cząsteczek. Są one tak małe, że jak można się przekonać samemu, nie rozpraszają światła, a jak są małe, to docierają wszędzie i dokładnie pokrywają ziarniak.
Temperatura taki dach nagrzewa się właśnie do 60 stopni, w związku z tym izoluje też tą temperaturę w środku w budynku. I najważniejsza sprawa to jest to, że nie skrapla się wilgoć na tym dachu. Od spodu nie trzeba stosować membrany, które by łapały tą wilgoć. Na płycie włóknocementowej to zjawisko po prostu nie występuje, dlatego że cement ma taką własność, że wchłania ten nadmiar wilgoci. Oczywiście jak polejemy tam taki dach wodą czy deszczem, to oczywiście on nie będzie przeciekał. Chodzi o taką wilgoć, która powstaje w środku budynku.
Saki tutaj bardzo dobre efekty daje przy takim zastosowaniu. I preparat Arest to jest sklejacz do łuszczyn, czyli coś takiego jak Spodnam, czy tego typu preparaty. W tym roku wprowadzamy po raz pierwszy. To jest właśnie preparat oparty na żywicach, które sklejają łuszczyny i w rzepaku i zapobiegają osypywaniu.
Azotu, są to fosfory gdańskie, jest to producent znanej marki produktów Amofoski. Mamy w fosforach gdańskich całą paletę produktów wieloskładnikowych, które w swoim składzie mają również pierwiastki drugorzędne. Szeroka paleta produktów powoduje to, że Państwo możecie dobrać odpowiedni produkt do Waszej rośliny bądź do Waszego pola. To w zależności od tego, jaka zasobność gleby występuje, fosfor, potas, w zależności od tego, jaką roślinę chcecie uprawiać. Tutaj możecie sobie dobrać odpowiednią proporcję fosforu do potasu.